Przed nami historyczny wieczór z piłką nożną w Gdyni. Arka po 38 latach przerwy wraca na europejskie boiska. Już za chwilę pierwszy mecz trzeciej rundy eliminacji Ligi Europy. Na spotkanie Arka Gdynia FC Midtjylland zapraszają były zawodnik wielu klubów Ligi Duńskiej, w tym FC Midtjylland i Szymon Borczuch.
Arkadiusz Onyszko. Bardzo dobra baza treningowa. Tam jest około 20 boisk treningowych trawiastych, gdzie młodzi adepci piłki.
Marcus da Silva, zobaczmy, gol!
Bram!
Gol!
Gol!
Arka Gdynia 1-0, 31. minuta, czekali na swoją szansę, dostał trochę miejsca przed polem karnym Marcus da Silva i Arka prowadzi 1-0.
Brawo, brawo, brawo Arka. Świetne uderzenie, bardzo techniczne, nie mocno. Tak spod kolana. Widzimy, że Duńczycy rozgrywają długo piłkę, krótkimi podaniami, chcą rozbroić tą obronę.
No teraz właśnie tak próbują rozbrajać obronę Arki Gdynia, uwaga, niebezpiecznie i niestety jest bramka wyrównująca. Rilwan Hassan. Nie wiem, czy minęły 2 minuty.
Zdążyłem powiedzieć.
Zdążyłeś dokładnie zdefiniować to, jak wyglądają ataki Duńczyków. No to jest czasami trudny moment po zdobyciu własnej bramki.
To jest właśnie najgorszy moment. Ja też z ławki trenerskiej, jak patrzymy nieraz, jak my strzeliliśmy, nasza drużyna strzela bramkę, no to wtedy uczulamy wszystkich zawodników. Uwaga, pierwsze 5 minut, wszyscy skoncentrowani. Bo wiadomo, przychodzi takie rozluźnienie, jeszcze się nie wszyscy cieszą, że wygrywamy, jest entuzjazm i koncentracja spada. No i mamy przykład właśnie teraz, że nie minęło, nie wiem, 2 minuty i jest 1-1.
Rzut rożny, jest Jakob Poulsen. No to jest siła doświadczenia, 34 lata. Wydawało się, że ma warunki do tego, żeby zrobić większą karierę. Trafił nawet do AS Monaco. A teraz uwaga, jest niestety 2-1 po właśnie stałym fragmencie. Bramkę zdobywa Mark Delhende.
No tak, to teraz widzimy, że jednak to doświadczenie w europejskich pucharach, no tutaj robi różnicę. Widzimy, że po strzelonym golu Arki Gdynia przyszło mega rozluźnienie, bardzo szybka bramka wyrównująca na 1-1. No jest lekki szok, no i widać, że na razie zawodnicy Arki Gdynia jeszcze z tego szoku nie otrząsnęli, także no muszą mega uważać, musi ktoś teraz starszy krzyknąć w tej drużynie, pokierować nią, przytrzymać piłkę, no bo zrobił się bałagan. Widzimy, znowu piłka jest bita na 5. metr, niekryty zawodnik z wysokości, no nie wiem, no
No gonił Warcholak jeszcze Delhenda, ale już było zdecydowanie za późno.
szans do tej piłki do wyjścia, ale mógł jakiś obrońca wcześniej tą piłkę przy Arki Gdynia przeciąć.
Poczekajmy, bo może będzie bramka na 2-2. Minimalnie obok słupka Patryk Kun jeszcze atakowany, zderzony. Zderzył się właściwie z Jasperem Hansenem.
Rzut karny chyba jest, nie?
Zobaczmy, no domagają się tutaj kary dla Duńczyków.
Mi się wydaje, że jest karny.
Jest rzut karny, jest rzut karny, jest rzut karny dla Arki Gdynia.
Tak, oczywiście.
Zespołu Arki Gdynia. Marcus da Silva 2-2!
Brawo, brawo. Powtórzył tak naprawdę strzał, kiedy strzelił pierwszą bramkę, znowu w lewy róg bramkarza, piłka górna, nie do obrony. No musiałby tutaj bramkarz zdecydowanie wcześniej pójść już w ten róg i interweniować. Także brawa dla Arki Gdynia, 2-2, ale przytrzymał piłkę, nie stracił ją. Widzieliśmy, że tutaj już było za dużo zawodników FC Midtjylland.
Warcholak strzela Marcus da Silva, jeszcze Marciniak, Tadeusz Socha, Socha! Bronił Jasper Hansen.
Bardzo dobra obrona bramkarza tutaj.
Piesio pokazał się z dobrej strony przy Łazienkowskiej, teraz Poulsen, uwaga, bardzo niebezpiecznie, Hasan, środek pola karnego, dobrze Steinbors, ale to była sytuacja, jeszcze nie koniec tej akcji, jeszcze strzał Nissena, oj i teraz kamień z serca chyba spadł.
Ale mi się wydaje w ogóle, że to nie był Steinbors, tylko był to Onuche i on tą piłkę obronił na linii bramkowej. Tu był...
Spójrzmy. Delhende wygrał pojedynek główkowy z Marcusem da Silvą, a tutaj dwójkowy atak Nigeryjczyków. Onuachu na wolne pole, uwaga, Nissen, poprzeczka!
Tak nie należało, ale znowu szukają go, proszę zobaczyć.
No to świetnie to zrobił, wypatrzył Rasmusa Nissena, który sam podążał w stronę bramki gdyńskiej Arki.
Szczęście, że po prostu nie przyjął tę piłkę kierunkowo do przodu, jeszcze bardziej zrobił jeszcze jednego kroku.
Ma trochę miejsca Tadeusz Socha, pokazuje się na skrzydle Marcus da Silva, prostopadłe dośrodkowanie z pierwszej piłki, co za strzał, ależ blisko celu był teraz Tadeusz Socha, najgroźniejszy chyba w ataku piłkarz Arki po przerwie.
Świetnie to zrobił, stał tyłem do bramki, przyjął. Nie wiem, czy chciał tak przyjąć. No tak, sięgał i zaskakujący strzał.
Tak jakby tutaj troszeczkę taką grę psychologiczną prowadzili Arkowcy. Nalepa już dośrodkowuje, uwaga, gol, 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 gol!
Gol!
Proszę bardzo!
Dobrze czułem!
Arkadiusz Onyszko się nie mylił, a Rafał Siemaszko cieszy się z bramki na 3-2.
<laughs>
Ależ euforia na trybunach stadionu Arki Gdynia, ależ radość. No niesamowity scenariusz. Arka FC Midtjylland 3-2.
Chyba pójdę zagrać w Totolotka, bo przed chwilą powiedziałem, że czuję, że będzie bramka i to będzie Siemaszko. I jest, proszę Państwa, bardzo piękna bramka.
Długo czekali na wybicie tego rzutu wolnego, ale zrobili to perfekcyjnie. Rafał Siemaszko bohaterem. Strzelił gola, mówiłem o tym w finale Pucharu Polski. Strzelił wiele ważnych bramek dla Arki w trakcie sezonu Ekstraklasy. Za uwagę dziękuję.
Arkadiusz Onyszko?
I Szymon Borczuch, do usłyszenia.